Ale ładnie wyglądasz.
Dziękuję. Ale emocje są ogromne.
No właśnie chciałam zapytać, czy bardzo się stresujesz?
Tak.
Pokaż rączki. Boż, ty, ty się cała trzęsiesz.
Tak.
Będzie wszystko dobrze, wiesz o tym. Jesteś wspaniała. I zrobiłaś coś w końcu dla siebie. Jestem z ciebie dumna, że znalazłaś w sobie odwagę, tak, żeby się zgłosić i przyjść tutaj i zawalczyć o Anię.
Tak. Tak, dokładnie. O tą szaloną Anię, kiedy, kiedy byłam taka.
O tą szaloną Anię, która kiedyś... No właśnie.
Tak.
I jak ci było z tym, że przez ostatnie dziesięć dni to ty dostawałaś, to tobie dawano, tobie poświęcano czas?
No jak księżniczka, jak królowa, jak mała dziewczynka. Że poczułam, że ktoś się mną zaopiekował.
Aniu, zamknij oczy. Ja cię teraz odwrócę. Bardzo proszę, nie podglądaj. Ja teraz odliczę do trzech i poproszę cię, Aniu, żebyś otworzyła oczy. Trzy, dwa, jeden. Aniu, otwórz oczy.
Czy to ja? Gwiazda Hollywood?